Gdy lato za pasem, często myślimy o letnich kwiatach. Czasami okazuje się, że mimo iż bardzo lubimy jednoroczne rośliny kwitnące, nie zdążyliśmy ich wcześniej wysiać. Na szczęście są odmiany, które możemy siać nawet do połowy lipca. O nich będzie dzisiejszy odcinek z cyklu Ogród Ozdobny. Zapraszamy! W czerwcu często kończymy już intensywny czas wysiewu i sadzenia warzyw, pielęgnacji i przycinania bylin oraz porządków w ogrodzie. To moment, kiedy częściej myślimy o odpoczynku na świeżym powietrzu i chętnie zrobilibyśmy to w otoczeniu kwiatów. Co jednak zrobić, gdy wcześniej nie udało nam się zadbać o kwitnącą część nasadzeń, nie mieliśmy czasu lub nawet nie pomyśleliśmy o tym, że przydałoby się na działce trochę kolorów? Nic straconego. Możemy odwiedzić centrum ogrodnicze lub szkółkę i zakupić byliny lub krzewy już kwitnące, oferowane często w donicach, które wystarczy przesadzić na rabatę lub do tarasowego czy też balkonowego pojemnika. Możemy też wybrać wariant tańszy i zakupić nasiona wybranych odmian kwiatów jednorocznych, które zdążą zakwitnąć jeszcze w tym sezonie. Może nie na początku lata, ale pod koniec lata czy też jesienią. Zresztą jesienią także miło jest mieć kwitnący kolorowy ogród. Są gatunki, które kwitną już kilka tygodni od wysiewu i możemy je siać nawet do połowy lipca. W wolnej, niezagospodarowanej przestrzeni, w miejscach, z których na przykład usunięto przekwitnięte już rośliny lub po zbiorze wczesnych warzyw, czy w donicach, które staną przy ścieżce w ogrodzie lub na tarasie. A są to między innymi takie rośliny jak cynie w różnych odmianach. Może być to cynia wytworna daliowa, cynia liliput czy cynia wytworna kaktusowa. Będą one kwitły do pierwszych przymrozków w różnych kolorach. Nadają się na kwiat cięty. Są też bardzo lubiane przez motyle. Cały czas możemy wysiewać też nagietki, te o tradycyjnych kształtach lub odmiany o kwiatach pełnych, w barwie pomarańczowej, żółtej lub łososiowej. Wschody tych roślin następują po 7-10 dniach i gdy już rośliny te zakwitną, będą pokrywały się kolejnymi kwiatami do pierwszych przymrozków. Są one zaliczane do grupy ziół, wykorzystywane często w branży kosmetycznej. Ciekawostką jest to, że kwiaty nagietków są jadalne. Podobnie jak kwiaty kolejnego gatunku, który nadal możemy wysiewać w ogrodach, aksamitki. O tej niezwykłej roślinie już nieraz opowiadałam na naszym kanale. Dziś tylko przypomnienie, że jest wiele odmian, które mogą wysiewać spóźnialscy w czerwcu, o kwiatach pełnych lub drobniejszych pojedynczych. Także będą kwitły do pierwszych przymrozków. Oprócz tego nadal możemy siać takie gatunki jak na przykład pozłotka, czyli maczek kalifornijski, niewielka roślina jednoroczna dorastająca do 25 cm wysokości o rozgałęziających się pędach. Kosmos, czyli onętek, to wyższa roślina dorastająca nawet do 120 cm wysokości, Czarnuszka damasceńska, która dobrze rośnie w każdej glebie i kwitnie w kolorze białym, różowym lub niebieskim, oraz maciejka dwuroga, lepnica pnąca, powój trójbarwny, smagliczka nadmorska czy ubiorek ołówkowy, które możemy znaleźć na przykład w mieszance nasion roślin jednorocznych na ostatnią chwilę. Nie możemy zapominać także o słonecznikach, tradycyjnych lub ozdobnych, w przeróżnych odmianach. Wysiane na przełomie kwietnia i maja kwitną zazwyczaj na początku sierpnia, a wysiane na przełomie czerwca i lipca zakwitną już jesienią, we wrześniu lub październiku. Do wyboru mamy tu rośliny o kwiatach pojedynczych lub pełnych, wysokie, średnio wysokie lub karłowe, które możemy siać nawet w donicach, o płatkach w tradycyjnym żółtym kolorze lub w kolorze pomarańczowym, łososiowym, czerwonym czy czekoladowym. Od wielu lat królują w polskich ogrodach, można je jeszcze do siebie zaprosić. Przy letnim, nieco spóźnionym jednak wysiewie letnich kwiatów warto je otoczyć nieco większą opieką niż miałoby to miejsce wiosną. Po pierwsze dlatego, że jeżeli teraz nie wykiełkują, to potem naprawdę będzie za późno. A po drugie, ponieważ o tej porze jest bardzo ciepło i słonecznie. Po wysiewie należy dbać o regularne podlewanie, zwłaszcza do czasu pojawienia się wschodów. Należy też dbać, aby młode, dopiero co kiełkujące rośliny nie zostały zjedzone przez ślimaki, jeżeli mamy z nimi problem w ogrodzie. Należy też wcześniej dobrze przygotować, a przede wszystkim odchwaścić miejsce wysiewu, bo potem może być problem z odróżnieniem, co jest chwastem, a co oczekiwaną przez nas rośliną kwitnącą. Rozwiązaniem może być wcześniejszy wysiew wybranych roślin w doniczkach, wypełnionych podłożem do kwiatów lub ziemią do wysiewu. Nie musimy ich już trzymać w domu na okiennym parapecie jak rozsad przygotowywanych wiosną, ale postawić gdzieś w ogrodzie. Żeby chronić je przed ślimakami, lepiej jest znaleźć dla nich miejsce na jakiejś półce, stoliku lub zewnętrznym parapecie, ponieważ pozostawione na ziemi będą tak samo narażone na zniszczenie przez te żarłoczne szkodniki, jak rośliny wysiane bezpośrednio na rabacie. Ja o tej porze wysiewam już rośliny kwitnące w większych doniczkach, ponieważ ziemia w niewielkich, płytkich pojemnikach czy też wielodoniczkach przesycha bardzo szybko. Większe doniczki możemy podlewać nieco rzadziej, chociaż i tak w czasie upałów po konewkę lub ogrodowy wąż ze zraszaczem warto sięgać nawet codziennie. Gdy już rośliny wykiełkują, możemy je dalej uprawiać w doniczkach lub przesadzić do gruntu w miejsce docelowe. Wtedy są praktycznie niewymagające i bezproblemowe. Nie musimy poświęcać wiele czasu na ich pielęgnację. Chronimy je jedynie przed szkodnikami i czekamy, aż zakwitną. A potem cieszymy oczy kolorowymi kwiatami aż do późnej jesieni. I to wszystko na dziś. Zapraszamy do oglądania kolejnych filmów na kanale Ogród na co dzień.